Wspaniała przyroda, wspaniała zieleń. Jesteśmy w Jońcu, jesteśmy z matką chrzestną tej rzeki, rzeki Wkry, nie mam wątpliwości, pani Joanna Niepytalska, Stowarzyszenie Nasza Wkra.
Witam serdecznie. W dzisiejszej akcji na odcinku oczywiście od Dziektarzewa do Modlina bierze udział około 170 osób. Także pomimo pandemii odzew był duży. Pierwsze akcje, które zaczęliśmy, wtedy było bardzo dużo śmieci na rzece. Bardzo dużo śmieci gabarytowych przede wszystkim, worków po nawozach, po cementach, pralki, lodówki, sedes, no całe mnóstwo można by tego wyliczać, więc na pewno zapadło to w pamięci. Dziś jest już zdecydowanie mniej śmieci gabarytowych, aczkolwiek dziś dostaliśmy też sygnał, że gdzieś tam na brzegu rzeki niedaleko Sochocina jest pralka. Myślę, że cała ta akcja jest dokładnie edukacją, ponieważ zbierając śmieci widzą, jak wygląda zanieczyszczona rzeka i to uczy ich dbałości o czystość rzeki. Rozpoczynając tą akcję mieliśmy nadzieję, że ona rozrośnie się, ponieważ na początku braliśmy niemalże sami udział w tej akcji. Z roku na rok przybywało chętnych, no i tak poszło, więc rzeczywiście no, dzisiejsza akcja jest naprawdę rekordowa, z czego bardzo się cieszymy i mamy nadzieję, że kiedy wyjdziemy z pandemii i dojdziemy do normalności, ta akcja będzie jeszcze większa. Nie jest to tylko moja zasługa, ale wszystkich członków stowarzyszenia, ponieważ wszyscy bierzemy w tym udział, pomimo że często jesteśmy konkurencją, a jednak tutaj łączymy wszyscy siły wspólnie.
Tak, w Jońcu słowo czysta Wkra to nie tylko slogan, to absolutna prawda, bo tutaj nie brakuje osób, dla których te słowa są bardzo, ale to bardzo ważne.